Witam. dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego rok, dwunasta czternaście, oczywiście czasu warszawskiego. I tak właśnie wygląda nasz y, kosmogram. Co jest interesujące, to że Słońce jest bardzo blisko Jowisza i Wenus i cała ta plejada, bo tutaj jest koniunkcja Słońca z Wenus, koniunkcja Słońca z Jowiszem, trygon z Plutonem i kwadratura do ascendentu, ale tego nie będziemy brać pod uwagę, ponieważ ta kwadratura jest płynną kwadraturą, czyli ona się zmienia. Ale o co w tym wszystkim chodzi? Słońce rozpoczyna swój marsz, swój marsz i jest w Dładasamsie Panny. Dładasamsa Panny, jedna z najbardziej trudnych do interpretacji, ponieważ wymaga bardzo dużo szczegółów i bierze pod uwagę jeszcze jedną rzecz, że Panna jest historią bardzo związaną z medycyną i higieną. I ta higiena i medycyna razem wspólnie opracowują pewien system, który no wolałbym, żeby się nie stał, a był przez te ostatnie y, trzy lata bardzo hołdowany i w tej chwili cały czas się pracuje nad tym, żeby mógł powrócić. Czy on może powrócić? Bo takie może być pytanie. Na razie nie ma żadnych symptomów tego typu, ale zawsze za każdym razem coś może być, co nie będzie nam się podobać. W dodatku jest Jowisz z Uranem w koniunkcji. Co prawda ta, ta koniunkcja jest taka siedmiostopniowa, też bardzo odległa, ale jednak, jednak, jednak i ten czas może stać się takim e, nietypowym. No ale cóż, mamy to w planetach zapisane, rozciąga się nasz peleton. Tutaj yy, kończy Pluton, ale potem wszystko, wszystko biegnie w tą stronę i rozpoczyna się naprawdę gonitwa w czasie też i w rzeczywistości również, co nie jest zbyt dobrym warunkiem ze względu na to, że To wszystko, co się dzieje, dotyka bardzo, a bardzo nas. A my jesteśmy tylko w tym małymi pionkami, ale przez duchowość możemy zdobyć dużo, dużo da- więcej i dużo, da- dużo, dużo dalej zajść, bo duchowość, jakby nie było, jednym z takich przywódców najbardziej znanych, którzy wszyscy znają, to jest e, przywódca Indii. Chyba pamiętacie jego, ci, te starsze osoby na pewno wspominają Gandhiego. I on właśnie rozpoczął tą duchową kampanię i zwyciężył naprawdę. Że to mu się udało, to jest tylko dzięki, no co tu ukrywać, ale Stwórcy. Chociaż to tak daleka i obca nam historia, ale jednak realna, bo jeszcze za naszych czasów była ewolucyjnie. Można było jej dotknąć, można było tam być. Powinniśmy się zastanowić nad jedną z najważniejszych rzeczy, czyli na miłości. Miło, miłującej, ale miłość ma swoje różne podłoża. Ale najważniejszą w tym wszystkim jest jeszcze do, dołóżmy do tego dobroć, czy miłującej dobroci, ale miłująca dobroć nie stanowi jeszcze dla nas jakiejś takiej bariery, którą byśmy mogli przeistoczyć w to, co jest jeszcze bardziej utrudnione, czyli więzi. Więzi z kimś i z czymś. Bo więź to jest jedno z najtrudniejszych dla nas działań. Za każdym razem przyglądamy się samemu sobie i najtrudniej jest pokochać siebie, a co dopiero wtedy, kiedy mamy podjąć te inne decyzje w tej naszej drodze do doskonałości. Musimy dojść do jakiegoś takiego punktu, gdzie rozpoczniemy cokolwiek działać. Więc już mamy miłość. Możemy dołożyć do tego także miłosierdzie. To danie komuś szansę, a w dodatku pokochać kogoś.
I spojrzeć na tą osobę z, z życzliwością. To może przekroczyć nawet nasze oczekiwania, że możemy tak postąpić. A jednak znajdź kogoś i spróbuj doprowadzić go do jakiegoś sukcesu. Bo najtrudniej jest to, żebyśmy mogli urzeczywistnić tą historię. To, że tak zrobisz, że pomożesz tej osobie, automatycznie pomagasz sobie i w tej życzliwości kosmosu. Kosmos wtedy przygląda się tobie zupełnie w inny sposób. I ty zaczynasz spostrzegać też przede wszystkim przez miłość, miłosierdzie, dobroć, swoje działania i zastanawiasz się wtedy nad tym, czy czasami nie naśladować tego człowieka, który przyszedł nas zbawić. Czy nie próbować <coughs> zrobić tak samo jak on. Bo czasami warto naśladować Syna Bożego. Do zobaczenia. I idź tą drogą. Ta droga jest nam tak szalenie potrzebna. Do zobaczenia.